Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, Zadzieram Kiecę i Lecę, Kostaryka, La Fortuna. Przepiękne miejsce, miejsce, które ja nazywam swoim domem. Dlaczego? O tym opowiem dzisiaj. Opowiem Wam też o tym, co warto tutaj zobaczyć, co warto robić, co warto zobaczyć w całym kraju, czy jest bezpiecznie, jakie są koszty i zdradzę Wam kilka ciekawostek o Kostaryce również. Zapraszam, lecimy. Cześć kochani, słuchajcie, ten odcinek będzie trochę nietypowy, trochę przegadany. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać, dlatego że jestem w hostelu, jest dosyć głośno. O tym też zaraz opowiem, ale generalnie chcę Wam opowiedzieć dzisiaj o tym, skąd ja się wzięłam w miejscowości La Fortuna de San Carlos w Kostaryce, dlaczego wracam tutaj z taką radością i jak to się wszystko zaczęło.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times.
Udało się, słuchajcie. Jestem oficjalnie w Kostaryce. Mam teraz 2 godziny postoju, dlatego że jadę z transportem pseudoprywatnym, który organizuje się dla turystów, ale w związku z tym, że ja znam właścicieli firmy, to przywiozą mnie za darmo, natomiast dopiero za 2 godziny, więc 2 godziny. Teraz pewnie się zajmę montowaniem filmu z Salwadoru dla Was, a potem wreszcie La Fortuna i Arenal i jej. Już po drodze z lotniska w San Jose do mojej ulubionej Fortuny ciężko nie zachwycić się widokami. Kostaryka jest magiczna, kochani. To raj dla miłośników przyrody, a ta soczysta zieleń jest tutaj jedyna w swoim rodzaju.
Jeśli chodzi o moją historię z Kostaryką, kochani, od tego zaczniemy chyba. To był to zupełny przypadek za pierwszym razem. Mianowicie była to tak naprawdę moja pierwsza podróż poza Europę, taka na dłużej i samotna. Wylądowałam na Kubie sama, też właściwie przez przypadek, przerażona lekko. Kuba była bardzo trudnym kierunkiem. Pierwszej nocy, słuchajcie, próbowałam zrobić sobie selfie z panem, takim staruszkiem, który tańczył ze mną salsę, typowym z kubańskim cygarem, wiecie, typical selfie po prostu z Kuby, i roztrzaskałam mój telefon. Na Kubie nie da się naprawić roztrzaskanego telefonu, także zaczęło się dosyć grubo i byłam tam 2 tygodnie. I to była jedyna podróż w moim życiu, kiedy się rozchorowałam, jeżeli chodzi o żołądkowe klimaty, i schudłam, słuchajcie, w 2 tygodnie 7 kilo. Moi znajomi się śmieją, jak opowiadam tę historię, że to jest świetny kierunek w takim razie dla osób, które chcą zrobić sobie dietę. Nie polecam. Z Kuby poleciałam do Meksyku. Na spontanie również, dlatego że stwierdziłam, że w Meksyku się dobrze je i tanio, więc może mnie tam dokarmią. Tak też się stało. W Meksyku wydarzyła się sprawa dosyć smutna. Ja wtedy nie miałam konta bankowego w Polsce, miałam jedynie konta bankowe w Hiszpanii, dlatego że przed tym wylotem pracowałam w Hiszpanii. I zapomniałam zadzwonić, żeby zgłosić to, że jestem w Meksyku, do banku. I bank uznał transakcję z Meksyku jako fraud i zablokowali mi karty bankowe. Jak zadzwoniłam, to powiedzieli, że już niestety nie mogą tego cofnąć i jedyna opcja jest taka, że mi wyślą moje karty pod adres w Hiszpanii do Sewilli. Lekko ich oczywiście wyśmiałam, no i mówię, że jestem w Meksyku i że nie ma opcji, że generalnie to mam $50 w kieszeni i naprawdę potrzebuję tych kart, tak? Nie da się. Tak więc zostałam trochę z niczym, słuchajcie, i oczywiście można próbować Western Union i tak dalej, przysyłanie i to i tamto, ale stwierdziłam, że poradzę sobie może w inny sposób i zaczęłam pracować. W Meksyku pracowałam tylko przez chwilę, dlatego że nie czułam się nadmiernie bezpiecznie. I teraz pewnie wiele osób napisze mi, że to nie jest tak, że Meksyk jest niebezpieczny. Słuchajcie, jeżeli chodzi o turystyczne miejsca, to nie jest raczej niebezpieczny. I faktycznie Cancun, Playa del Carmen, Tulum i tak dalej, w miejscach, gdzie są turyści, policja dba o to, żeby oni się czuli bezpiecznie. Natomiast ja, kiedy postanowiłam tam zamieszkać, to już mieszkałam w takiej części bardziej wśród lokalsów. I powiem Wam, że bałam się o godzinie 18, kiedy robiło się ciemno, bałam się po prostu do supermarketu iść na piechotę i brałam taksówkę. I stwierdziłam, że no nie ma opcji, żeby tak żyć.
Więc otworzyłam booking.com i stwierdziłam, że przecież mam duże doświadczenie w turystyce i mówię w kilku językach i właściwie dlaczego by nie spróbować. Wysłałam moje CV do kilku hoteli i hosteli, resortów w Kostaryce i w Panamie. Zadzwoniono do mnie z 4 miejsc i szczerze to wybrałam to miejsce tylko dlatego, że podobały mi się zdjęcia hostelu i hamaki. Dlatego dzisiaj przemawiam do Was z hamaku, słuchajcie, bo to przez te hamaki tak naprawdę tutaj wylądowałam po raz pierwszy. Następnego dnia już po rozmowie z człowiekiem z HR tutaj, z HR-ów, który w tej chwili jest jednym z moich przyjaciół, wylądowałam już na lotnisku i 2 dni później już byłam w pracy. Słuchajcie, wylądowałam w małej wiosce pod wulkanem, zupełny spontan, nie wiedziałam nic o tym miejscu tak naprawdę. Wiedziałam, że jest dużo natury, że jest pięknie, że jest to mała miejscowość, na tym mi zależało, bo stwierdziłam, że będzie bezpieczniej. I faktycznie Fortuna bezpieczna jest. Także historia dosyć taka na książkę, że tak powiem, natomiast ja jestem mega wdzięczna za to, że to wszystko się tak potoczyło. I przyznam Wam, że zawsze jak spotykam ludzi w podróży, którym coś się nie udaje i sypie się plan, albo cokolwiek się dzieje, co nie jest nadmiernie przyjemne, to zawsze mówię, poczekajcie, bo z tego może wyniknąć coś naprawdę fajnego. I trzeba to przeboleć, bo tak jak widzicie, ja miałam ten lot przez LA i posypało się i musiałam kupić nowy i wylądowałam w Salwadorze i byłam zachwycona i Salwador będę wspominała z ogromną radością i mam nadzieję, że uda mi się wrócić, dlatego że mam niedosyt. No i to też było przez przypadek, także oczywiście nerwy są, to nie jest tak, że ja jestem zawsze uśmiechnięta i radosna, jak mi się takie rzeczy dzieją, to też wpadam w panikę i ogólnie krzyczę i płaczę i to wszystko robię, co normalnie ludzie robią, natomiast staram się zawsze sobie myśleć w tyle głowy, że z tego może wyniknąć coś fajnego i żeby się nie stresować jednak nadmiernie. Kostaryka była cudownym przypadkiem i słuchajcie, wtedy zostałam na 4 miesiące i rok później przyleciałam z powrotem, skontaktowałam się z moim szefem, przyleciałam z powrotem, dał mi inne stanowisko, lepsze już wtedy, kupił mi nawet lot z Polski chyba. No i wylądowałam znowu tutaj na kilka miesięcy, na dłużej już wtedy, jakoś chyba 6 miesięcy zostałam, czy 7. I no wiecie, moja pasja podróży jakby zmusza mnie do tego, żeby się ruszyć z miejsca, więc aż tak długo nie zostawałam, natomiast odkładałam sobie pieniądze. Pracując tutaj, słuchajcie, spałam w hostelu. Przez większość tego czasu tak naprawdę. No, z 5 miesięcy spałam w hostelu, w pokoju łączonym dla 18 osób i codziennie spałam z innymi osobami. Było to niesamowicie męczące, bo pracowałam po 12 godzin dziennie przez 6 dni w tygodniu. Nie była to praca ciężka fizycznie ani nic takiego, dlatego że ja najpierw na początku byłam Tutaj się nazywa to host. Byłam człowiekiem, który umila ludziom w resorcie czas, to znaczy oprowadza ich, pomaga im, organizuje im wycieczki, udziela wszelkich informacji i tak dalej. Po prostu człowiek od wszystkiego tak naprawdę. Bardzo miła pozycja jak dla mnie, bo ja bardzo lubię rozmawiać z ludźmi, lubię poznawać nowych ludzi, szczególnie w podróży, więc to była bardzo fajna przygoda. A potem byłam menadżerem takiej dużej imprezy, zbudowaliśmy w środku dżungli basen i taki stage dla DJ-a, scenę w sensie i organizowałam takie wielkie pool party. No i słuchajcie, było to wszystko bardzo męczące, szczególnie właśnie śpiąc w hostelu, ale mój szef był na tyle miły, że ja za ten hostel nie płaciłam i stwierdziłam, że jeżeli mam wynająć mieszkanie, tutaj nie są mieszkania drogie, słuchajcie, bo mogłabym wynająć coś malutkiego za mniej więcej tak 300, no 300 byłoby ciężko, może za $400 powiedzmy miesięcznie, nie? Więc to nie jest jakaś tragedia, natomiast ja te $400 wolałam odłożyć, żeby popodróżować trochę. No i faktycznie udało mi się kilka państw tutaj wokół zobaczyć. Byłam w Panamie 2 razy, zrobiłam Nikaraguę, Gwatemalę, nie wiem skąd ja jeszcze tu, Kolumbię, Ekwador. No kilka, wiecie, w międzyczasie, że tak powiem. Więc dzięki temu, że spałam w takich warunkach, a nie innych, było to mega męczące, ale udało mi się faktycznie trochę popodróżować. I co? No i wyjechałam i jak widzicie tęsknię i wracam. I jest niewiele miejsc na świecie, do których wracam, a tutaj po prostu głównie ze względu na ludzi, dlatego że ja naprawdę mam tutaj drugą rodzinę. To są ludzie, z którymi ja jestem w kontakcie powiedzmy raz w tygodniu, a nie było mnie tutaj 3 lata. No, także to jest moja historia, słuchajcie, w skrócie mocnym. Bardzo się cieszę, że mam to miejsce, bardzo się cieszę, że mam tutaj przyjaciół. Oczywiście przylatując teraz nie płacę już za nocleg, nie płacę za wiele atrakcji, które są tutaj dość drogie. No i teraz przechodząc do tego właśnie, co można robić tutaj w okolicy. Jest, słuchajcie, kilka symboli tego miejsca. Przede wszystkim jest przepiękny wulkan. Słuchajcie, w Kostaryce jest kilkaset wulkanów, czego 7 jest aktywnych. Ten tutaj również jest to wulkan Arenal, który jest uznawany za jeden z najpiękniejszych wulkanów w Ameryce Centralnej, dlatego że jest taki pięknie symetryczny i naprawdę robi wrażenie. Jeżeli ktoś ma szczęście i zobaczy go bez chmur, dlatego że często jest w połowie pokryty chmurami, to naprawdę jest na co popatrzeć. Możecie sobie zerknąć u mnie też na Instagramie są zdjęcia. I faktycznie wulkan to jest coś, co trzeba zaliczyć. To znaczy oficjalnie na górę wejść nie wolno. Czasami lokalsi zabierają turystów nielegalnie, nie polecam. Jest to bardzo trudny hike i bardzo intensywny i dość niebezpieczny. Oprócz tego jest piękny wodospad, Catarata Rio Fortuna, przepiękne miejsce również. No i przede wszystkim można tutaj robić bardzo wiele różnych turów, słuchajcie, i Fortuna z tego słynie. I to są tury od różnych hajków, spacerów, jazdy konnej, wszelkiego rodzaju Sporty ekstremalne, to znaczy ziplining, rafting, są tury w nocy, są tury coffee and chocolate, wszystko tak naprawdę, co możecie sobie wymarzyć. Jak dla mnie najistotniejszy jest jakikolwiek hike wokół wulkanu w Parku Narodowym Wulkanu Arenal. Na pewno. To jest must see. Bardzo mocno polecam kataratę, to znaczy ten wodospad, dlatego że jest naprawdę imponujący. Ja bardzo lubię konie, więc zawsze też decyduję się na jazdę konną. Jeżeli chodzi o sporty takie ekstremalne, to ja bardzo lubię rafting i rafting robiłam tylko tutaj, ale naprawdę to jest kilka firm, które rafting robią ekstra.
A więcej o tym, co warto zobaczyć w miejscowości La Fortuna, jak i w całej Kostaryce, już w kolejnym odcinku. Dziękuję za dzisiaj. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zapraszam i zachęcam. W najbliższy piątek pokażę Wam, jak wyglądają takie wycieczki konno, wspinaczka wokół wulkanu, najwyższy wodospad i kilka innych pięknych miejsc. Oprócz tego opowiem o kosztach, noclegach i bezpieczeństwie w Kostaryce. Zapraszam serdecznie. Kamila Zawłocka. Zadzieram kiecę i lecę.